Arkadiusz Ekiert, ISB News TV. Jesteśmy na Ogólnopolskim Szczycie Gospodarczym w Lublinie. A naszym gościem w studiu jest pan Zbigniew Wojciechowski, wicemarszałek województwa lubelskiego. Witam serdecznie.
Bardzo serdecznie witam Państwa.
Kilkanaście minut temu otrzymał pan, a właściwie nagrodę otrzymał marszałek województwa, ale pan odebrał tą oto nagrodę, którą tutaj widzimy, Bursztyn Polskiej Gospodarki.
Gospodarki, tak.
Panie marszałku, czym zasłużyło sobie województwo lubelskie na taką nagrodę?
No, województwo lubelskie, na czele którego stoi pan marszałek Jarosław Stawiarski, który jest bardzo aktywnym marszałkiem, nazywanym często marszałkiem regionów Trójmorza. Wszak to właśnie Lubelszczyzna zainicjowała Kongres Trójmorza, regionów Trójmorza i sieci regionów Trójmorza. To przez nasze województwo i w ogóle przez Polskę wiedzie najdłuższy odcinek, jeżeli chodzi o Via Carpatię. Chcieliśmy tą inicjatywę połączyć, inicjatywę gospodarczą, która nazywana jest często drogą życiodajną, drogą rozwoju gospodarczego, szansą dla województwa lubelskiego, ale przecież też szansą dla sąsiednich regionów z Ukrainy. Wcześniej mówiliśmy też o Białorusi. Niestety teraz nawet program, który był ważny, transgraniczny Polska, Ukraina, Białoruś, zmienił już swój zakres i tylko został Polska, Ukraina. I my rzeczywiście taką dużą aktywność przejawiamy, jeżeli chodzi o sferę gospodarczą. Lubelszczyzna była gdzieś tam w końcówce rozwoju gospodarczego, w końcówce PKB, a teraz po przyjęciu strategii rozwoju województwa lubelskiego, która w ubiegłym roku została przyjęta, otrzymała taki nowy impuls do rozwoju. Chcemy wykorzystać każdą nadarzającą się sytuację, żeby ten nasz region wprowadzić przynajmniej gdzieś w środkową sferę tego rankingu I to nam się udaje. <clears throat> Chcemy stworzyć w naszym województwie silną gospodarkę, między innymi jeżeli chodzi o ten potencjał największy, który mamy, a mianowicie rolnictwo, czyli przetwórstwo rolno-spożywcze, żeby nie tylko produkować i sprzedawać półprodukty, tylko żeby je przetwarzać i wówczas sprzedawać. I liczymy, że we współpracy z rządem, a dobra jest synergia tej współpracy rządu i samorządu województwa lubelskiego, że uda nam się rzeczywiście przejść na wyższe stopnie rozwoju naszego województwa.
Województwo lubelskie często określane jest takim mianem województwa przyfrontowego w kontekście wojny w Ukrainie. Jaką rolę dziś spełnia ten region, jeśli chodzi o wzajemne stosunki polsko-ukraińskie?
Panie redaktorze, tak, dwa województwa w Polsce są nazywane województwami frontowymi.
Podkarpackie i lubelskie.
Województwo podkarpackie i województwo lubelskie. I rzeczywiście podobna ilość ludzi przekroczyła nasze województwa, na granice naszych województw, bo w tej chwili obliczamy, że ponad 6,5 miliona osób, Ukraińców przekroczyło granicę polską, ale z powrotem również wróciło na Ukrainę ponad 2 miliony, więc <clears throat> w sumie ponad 8,5 miliona było przejść w jedną i w drugą stronę. I rzeczywiście tam minimalnie województwo podkarpackie z racji, że te połączenia żelaznicą, czyli koleją, były częstsze, czyli z Lwowa do Przemyśla, to ma chyba 100 do 200 tysięcy więcej przejść niż my w województwie lubelskim, chociaż należy podkreślić, że u nas połączenia takie podobne są, jest z Kowla do Chełma,
Mhm.
więc także poza tym przejścia drogowe. No i rzeczywiście my zaangażowaliśmy się bardzo. W sumie, gdy wstępne szacunkowe badania zostały i pomiary zrobione, to w granicach 260 milionów razem z rządowymi pieniędzmi w województwie zostało przekazanych, czyli uruchomionych jako pomoc dla Ukrainy. My jako samorząd województwa przekazaliśmy ogromnej ilości pomocy humanitarnej. To będzie w granicach 500 ton żywności, ale również i pomocy takiej jak agregatory prądotwórcze, jak pompy szlamowe, jak sprzęt medyczny. No samych karetek chyba 11 lub 12 karetek pogotowia ratunkowego przekazaliśmy dla naszych braci Ukraińców i wiele, wiele innego sprzętu. To jest, obliczamy, że największa pomoc zewnętrzna, taka zawieziona na Ukrainę, bo te bogatsze województwa, jak mazowieckie czy inne, to one poprzez wykorzystanie funduszy europejskich na szkolenia, na zakwaterowanie inne, więcej przekazali, ale ta z budżetu suma i bezpośrednia, jeżeli chodzi o dary, pomoc humanitarną, to jest z województwa lubelskiego największa i pomagamy nadal, bo potrzeby są ogromne. Ja wróciłem 2 tygodnie temu z Lwowa, gdzie przekazywałem całego tira pomocy humanitarnej, głównie żywnościowej, ale również i medycznej. I proszono, żeby teraz przywieziono im śpiwory, ciepłe karimaty, materace, ubrania, bo to będzie potrzeba.
Mhm.
I to się potwierdza, że ta pomoc będzie w tej chwili priorytetowa, ponieważ nawet te dzisiejsze ataki bandyckie Putina, Moskali na miasta jak Kijów, jak Lwów i inne, Odessa, są celowane na infrastrukturę energetyczną. Głównie chcą zniszczyć elektrownie, chcą zniszczyć pobór wody i tu będzie ciężka, ciężka zima, dlatego musimy w dalszym ciągu pomagać i to, co pomagać Ukrainie i to, co mówiłem nawet na debacie, na panelu, że tu bardzo mocno pasują słowa pieśni zespołu Taraka, który śpiewa, że jeszcze mocniej trzeba pomóc Ukrainie, żeby Ukraina nie umarła. Że trzeba podać rękę Ukrainie, żeby Ukraina nie umarła, bo Bo jak, nie daj Boże, by przegrała, to jesteśmy następni w kolejce do zagrożenia i kraje nadbałtyckie, ale w ogóle wszystkie wartości, wszystkie zasady, którymi się do tej pory Europa i świat, ten cywilizowany świat kierował, będą zagrożone.
Panie marszałku, wspomniał pan o zimie, która nadchodzi. Ona będzie trudna oczywiście dla Ukraińców, ale będzie też trudna dla nas, dla Polaków. Jak województwo lubelskie przygotowuje się na ten sezon? Mam na myśli oczywiście kwestie energetyki, węgla, wzrastających cen prądu i tak dalej, i tak dalej.
Ja nie widzę tutaj większego zagrożenia. Jeżeli nie będzie jakichś spektakularnych awarii, to zagrożenia nie będzie. Ale ja mogę powiedzieć i zaapelować, poprosić mieszkańców Lubelszczyzny, ale można powiedzieć szerzej Polski i Europy, że powinniśmy oszczędzać energię, bardziej racjonalnie wykorzystywać i na pewno przetrwamy ten trudny okres zimy i myślę, że będziemy dostosowywać się i coraz lepiej będziemy przygotowywać się do pewnej samowystarczalności też w dużym stopniu energetycznej. Nie widzę, jeszcze raz podkreślam, jakiegoś zagrożenia, jeżeli chodzi o tą sferę, jeżeli chodzi o energetykę, o ciepło. Polska jest wystarczająco zabezpieczona, ale warto powiedzieć o jednej rzeczy. Jeszcze pół roku, no może 10 miesięcy temu, ostro byliśmy nakłaniani przez Komisję Europejską do tego, żeby przeprowadzić, ja to mówię, tak zwaną sprawiedliwą transformację, czyli dekarbonizację w Polsce.
To źle?
I my możemy mówić, jeżeli chodzi o klimat generalnie, że okej, to ten kierunek trzeba obrać, ale w sytuacji, gdy jest tak duże zagrożenie, gdy szantaż Putina jest szantaż energetyczny, to nie powinniśmy zamykać, a taki plan był do 2049 roku, zamykać tak świetnie prosperującej, bezpiecznej kopalni jak Bogdanka. Ja pamiętam, jak mały chłopiec, gdy mówiono o tym, że będziemy mieć, no można to pejoratywnie odebrać, na Lubelszczyźnie Nowy Śląsk. To była szansa na podniesienie poziomu życia.
I rzeczywiście poprawił się ten poziom życia na Lubelszczyźnie. I gdy brakuje, i wiedzieliśmy, że będzie brakowało gazu, że może być użyty jako szantaż przeciwko Polsce i innym krajom, nie można było iść w tym kierunku. Oczywiście rozwijać inne te elementy.
No właśnie, no może postawić na odnawialne źródła energii.
My to robimy, ale nie można też tak drastycznie podchodzić do tej sytuacji. Na szczęście komisja odpuściła już ten projekt i nie mówi o zamykaniu Turowa, innych kopalń, tak samo i Bogdanki, ale my mieliśmy 2 lata temu jeszcze, panie redaktorze, otwierać nowy szyb i to z węglem, który mógłby być koksujący, który jest niezbędny, potrzebny dla gospodarki.
Panie marszałku, powiedział pan, że nie ma problemów energetycznych w regionie. To znaczy, zapytam wprost, nie brakuje węgla na składach w Lubelszczyźnie?
Powiem taki bardzo prosty przykład. Zadzwonił do mnie brat z zagranicy i mówi, czy możesz gdzieś pomóc rodzinie, która no, nie daje sobie rady, żeby mogła zakupić, umożliwić zakupienie węgla. Ja nie miałem świadomości, że jest no, takie zagrożenie, niemożność. Zrobiłem rozpoznanie. Oczywiście na niektórych składach nie było, ale można było zamówić w innych składach i w ciągu 2 tygodni można było otrzymać węgiel, ale na wielu składach był gotowy węgiel. Więc nie ma tak de facto, jeżeli ktoś się angażuje, chce zakupić ten węgiel, to zakupi. Nie ma takiego problemu. Przecież ten węgiel cały czas jest dostarczany. To nie tak, że jednorazowo wszyscy chcieli może kupić ten węgiel i stworzyły się kolejki. To tak jak z tym przysłowiowym cukrem, że ktoś kupił 200 kilo tego cukru, czy nawet więcej. No po co? Po co? Ile osób mogło kupić ten cukier? On przecież jest produkowany non-stop i nikomu by nie zabrakło. No, to są pewne działania takie psychologiczne. Ludzie się boją, tworzą niepotrzebne zapasy. Nie będzie, powtarzam jeszcze raz, a mamy pewne informacje i konsultacje z właściwymi instytucjami zagrożenia energetycznego dla województwa lubelskiego i całej Polski.
Pełny optymizm. Zbigniew Wojciechowski, wicemarszałek województwa lubelskiego, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.